Witam was wszystkich na Pinewoodzie. Dzisiaj sobie zrobimy stopem i przejażdżkę. Dzisiaj jest wtorek 1 listopada, więc dzisiaj jest taki dzień w sumie, a w sumie nieważne, bo już chciałem powiedzieć, że dzień łamania przepisów, ale jak jest Wszystkich Świętych, to myślę,
Today's security code is 5 33 41 18.
że nie trzeba. Znaczy, no nie chcę, żebyście łamali przepisy, prawda? Żebyście na przykład przejechali na czerwonym świetle czy coś. No co ty robisz, gościu? Co ty odwalasz? Co ty se stoisz, gościu?
Don't forget, today is Pizza Day.
Czy jest tam kierowca bombowca? Właśnie, że jest.
So head to the cafeteria to grab a hot slice.
Co ty se stoisz w ogóle? Masz pierwszeństwo. Tylko że jest problem malutki znowu. No ktoś tutaj zostawił wykolejony pociąg i blokuje tor. Ja nie rozumiem. Dobra, pamiętajcie. Dobijamy 150 subów do połowy listopada. Mam nadzieję, że to dobijecie. I pamiętajcie, na 250 subów będę wybuchać pociąg nuklearny przy kulantach. Chciałbym wam tylko to powiedzieć. I właśnie się zastanawiam, czy nagrać Bedwarsy z Robloxa. Ale możecie oczywiście napisać mi w komentarzu. Filmy są codziennie, robię daily, nawet w niedzielę, bo niedzielę to jest poradnik. A ta baba co mi wchodzi do kulanta? Nie rozumiem. Akurat już był po cooldownie, bo widziałem, że już było już facility po cooldownie. No i oczywiście też mam nowy sposób, gdzie możecie też łatwo uciec z meltdownu czy tam cooldownu, nie? A jeżeli, słuchajcie, jeżeli chodzi o stopami i przejażdżkę, no i pościgi, no to w sumie to będę łączyć to na raz. Na przykład jak ktoś będzie mi przekraczać 90 km na godzinę, to czasem możemy zrobić pościg, więc tak będzie czasem. My sobie pojedziemy tak 95, prawda? Pojedziemy sobie prawo, bo tam musimy zabrać dostawę. Co ty robisz? Gościu! Co ty robisz? Wjechałem ci jeszcze w dodatku. Nie będziesz mi tutaj stał, jak se tak będę stać, bo będzie korek. Dobra. Mam nadzieję, że się nie zezłościcie, że ja go zabiłem. Someone killed me.
That's it. Ktoś tak powiedział. And the launch silos. Ja nie wiem, dlaczego on jest, gdy jest kurde 500 stopni, a meltdown i cooldown jest dopiero gdy osiągnie dana temperatura 4000 stopni. No. Co ty robisz? Chcesz, żebym cię przejechał? Gościu, nie stój na torze. On był blisko toru. Co ty robisz? No jeszcze ci wjechałem w dodatku. Nie no, idziemy gonić go. Dobra. Ty mi tutaj nie zakoś... Ty mi nawet nie próbuj zabrać mi pociągu. Co ty robisz? Dobra, chociaż się posunęła. Dobra, okej. Pojedziemy sobie 95, jak mówiłem. No i w sumie to tyle. <clears throat> Boże! Co ty odwalasz? Gościu! Co ty se stoisz? Ty kierowco bombowco. Rany boskie, co za głupki! Jejku, dlaczego wybuchają? Ja nie rozumiem takich ludzi. Ci, co tak robią. I wyobraźcie sobie, jakby podpalał bez powodu. Naprawdę. No. Nawet już coś słyszałem, że chyba już też, nie wiem, gdzieś już na Twitterze coś się też pojawia o Lamasku Pinewood. Oczywiście mam też swojego Twittera, więc nawet możecie się ode mnie dowiedzieć. Nie wiem, czy to ten gościu, ale podpalam pociąg. Ty, on jedzie za szybko ewidentnie. Rany boskie, nie jedź tam! No jeszcze się zabiłem w dodatku. A wiecie dlaczego? Bo ja kurde podpaliłem te strzały, no i się zabiłem, bo strzała poleciała do mnie. Dobra, okej. Okej, musimy zaczekać teraz. Co tam niebezpieczni gracze, niebezpieczne jechackie sytuacje na torach. No, tak jest codziennie, nawet w święta. W ogóle jutro widzę, że są zaduszki, skąd wiem. No i oczywiście będzie pościg. Pościg, że pip, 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 pip. Akurat to jest prawda, że musimy ścigać za pomocą trąbienia, ponieważ nie ma klaksonu, nie ma takiego jakby powiedzmy syren Policyjnych, bo jeszcze to Kajszo nie dodał. Nie dodał ich, więc proszę dodać dla policyjnych kierowców bombowców. Tylko ja chyba czuję, że kierowca, który siedzi teraz w tym nuklearnym pociągu. Co ty robisz, gościu? Gościu! Ty nie jedź jak w Anglii. Dobra, okej. Ja już myślałem, że... O nie, to jest ta kierowca, ten kierowca jest zagrożony dla mnie, bo on jedzie szybko na tym nuklearnym pociągu i może, że to może wybuchnąć. Ten pociąg, naprawdę. Ja nie rozumiem, dlaczego oni wybuchają. Dostajecie bana. Za częste wybuchanie. <clears throat> Dobra, okej, możemy sobie pojechać. Na spokojnie. Boże święty! Dobra, jedziemy jak kierowca bombowca. Normalnie. No baranie, jak ty jedziesz? No jeszcze ci wjechałem w światła. No pięknie, pięknie. Teraz wypadł mi z pociągu. Dobra. Dobra, podpalam już te strzały. Niech się on nauczy czegoś. Dobrze. Dobrze. Możesz jechać, możesz jechać. O nie, o nie! O, bo on się tam cofał. On się tam cofał. Dobra, musimy cię zabić. Bo miałeś już, bo ktoś ci już wjechał w dupę, wiesz?
Today's security code is 5 33 41 18.
Więc musiałem cię zabić. Dobra, okej. Zrobimy ostatnią przejażdżkę, no i już w sumie będzie koniec odcinka. Prawda? Jutro będzie środa, więc znowu lekcje. Znów będą lekcje.
Don't forget, today is Pizza Day.
Na pewno mam rację.
So head to the cafeteria to grab a slice.
Szkoła się zacznie znów. O kurde, no nieźle. No pięknie, no jeszcze ktoś tu rozwalił spawner. No, ja nie cieszę, bo ja miałem bardzo długo wolne i mogłem to jakoś wykorzystać, ale jeszcze może dzisiejszy ten dzień wykorzystam. Nie wiem.
I w sumie już jutro szkoła. No i nie fajnie. A wy się cieszycie, że jest szkoła czy nie? Bo ja chyba nie, bo ja muszę kurde iść wcześniej spać, bo mam kurde na rano do szkoły. Dobra, możemy sobie pojechać. Już tam mieliśmy pierwszeństwo. Chociaż trochę w ogóle jak w ogóle zabijam tych ludzi, to trochę jest mi ich żal, że ja zabijam ich, ale niestety muszę, bo są takie przepisy na Pinewoodzie.
PPST, watch those coolant tank levels, keep the core safe at all times.
No i jeszcze ktoś tu zostawił pociąg bez kierowcy bombowcy. No jeszcze w dodatku światła zabrakło. Poczekajcie. Live. Live i już. Jesteśmy po problemie. Dobra, okej, możemy sobie jechać pociągiem. Boże, jeszcze kogoś Baranie! Co ty stoisz? Gościu! Gościu, co ty stoisz? Trochę jest ich mi żal ludzi, bo zabijamy ludzi, ale niestety muszę zabijać. W ogóle wiecie, z czego się śmieję, bo ja kurde się śmieję, jak ścigam ludzi za pomocą w pociągu. Naprawdę. No, ktoś już mnie wspomina, Wrocław, no to ja jestem tym Wrocławiem. Dobra. Guys, I am Wrocław. Czy ktoś mi tutaj się podszywa? Gościu. Gościu, bo jak się podszywasz, to nieładnie. Mogę cię za to zgłosić, pamiętaj. Dobra, jeszcze jedna przejażdżka i już koniec. Dobra. Okej. Potem mu napiszę, żeby on się nie podszywał pode mnie. W ogóle, dlaczego on nie ma nickname'u Wrocław? Dlaczego? A ja mam tylko jako jedyny. Dobra, możemy sobie pojechać. W ogóle naprawdę jest mi trochę żal, że zabijam ludzi. Zabijam ludzi, bo muszę, jeżeli ktoś łamie przepisy, no. Prawda, jak nie chcę wyjść z pociągu, to muszę. No i pięknie. Dobra, to już by była ostatnia przejażdżka. I dobra. I pamiętajcie, to będzie już koniec odcinka, więc zostawcie suba i lajka, bo do połowy listopada dobijamy 150 subów i pamiętajcie, na 250 subów będę wybuchać pociąg nuklearny przy kulantach, więc warto zasubować i filmiki są w celach humorystycznych i nikogo nie powinien obrazić. No i miłych wszystkich świętych.